Zadanie piętnaste. Dla ostrego kąta alfa wyrażenie cosinus alfa razy tangens alfa przez sinus alfa jest równe. I zobaczcie na odpowiedzi. Co oni nam tu dają? Tu nam dają jakieś wyrażenia w sinusach i kosinusach. No to usuńmy ten tangens. W takim razie przepisuję sobie to wyrażenie. Mam cosinus alfa. No i to, co musicie wiedzieć, to jest na stronie piętnastej we wzorach maturalnych, to że tangens alfa to jest sinus alfa przez cosinus alfa. No to w takim razie tu mam razy i będę miał sinus alfa przez cosinus alfa jako mój tangens razy jeden przez sinus alfa. Bo to sinus alfa robię jako dzielenie, mnożenie przez odwrotność, czyli dzielenie ułamków i tak zapisuję. No to co my tu mamy? To się na pewno skraca. Zostają jedynki, to zostaje <laughs> i są same jedynki i to jest jeden. I teraz sprawdzamy odpowiedzi. Sinus przez cosinus nie, to nie jest jeden, to jest tangens. Sinus kwadrat alfa przez cosinus kwadrat alfa to jest tangens alfa. Tutaj mamy kotangens, czyli odwrotność tangensa, ale tylko jedynka trygonometryczna, sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa daje nam jeden, też strona piętnasta wzorów maturalnych.